Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem w Chełmku, Chełmsku Śląskim, za domkami tkaczy. Idę niebieskim szlakiem. Tutaj drogą krzyżową i do kościółka na wzgórzu. Tu pan polecam z lnianej chatki. Wam wszystko powie, gdzie jest źródełko, gdzie jest droga krzyżowa. Bardzo miły gościu. Polecam przyjazd i odwiedzenie przede wszystkim domku tkaczy. Idę polem trzy i dwa kilometra, dziś pięćdziesiąt minut do Kalwaria. Tutaj jest taka droga pięciu radości, dom pustelnika i Kalwaria, i jest kościół Świętej Anny z tysiąc siedemset z hakiem roku, który był rozkradany, rozwalany, ale się udało go przywrócić. Za siódmym figurą jest chyba też cudowne jakieś źródełko. Polem idziemy sobie i sobie po prostu idziemy. Pierwsza figura Kalwarii, a ich jest widok. Ładnie, co? I druga stacja, i tak będzie jeszcze tych stacji troszeczkę tam dalej. Jest kościół, zakaz wjazdu, jest kościół. Idę do przodu, zobaczę, co to jest. I te drogi krzyżowe są po bokach, a ja idę zobaczyć. Tu naokoło są te stacje. Nie wiem, czy wejdę. Chyba nie wejdę. Tak to wygląda tutaj. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Jest w remoncie. Tak w ogóle. O, wszystko jest remontowane, bo było rozszabrowane. Niestety nic nie zobaczymy. Teraz tutaj jest bocznej nawie jest ołtarz. Matko Bolesna, módl się za nami. Są roboty budowlane. Odbudowywują ten kościółek. Tutaj jest dom pustelnika, czyli ktoś tutaj mieszkał przez lata, nie schodził tam do Chełmska. O, oczywiście to teraz jest wieś, niby tutaj czytam, czyli jest, utraciła prawa miejskie, nie wiem dlaczego, chociaż to jest duża miejscowość, atrakcyjna turystycznie, może troszkę zapomniana. O, niektóre stacje drogi krzyżowej, tu jest dziewiąta, tam jest dziesiąta, nie ma tego, idę do źródełka. Po za siódmą miało być źródełko, to idę zobaczyć. A tutaj z drugiej strony jest ten kościółek, proszę bardzo. I za kościółkiem jest drogowska źródełko Świętej Anny ścieżką sto metrów. Proszę bardzo, idę. Ta Święta Anna wszędzie występuje. Matka Nie wiem, babka Chrystusa. No. I mamy źródełko świętej Anny, które no tak tutaj ciecze, a tutaj na górze schodzi z góry. Trzeba było na górę iść, ale nie mam siły.